Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj znowu seria od Warriora do Legendziora Plus, tylko tym razem zagrałem sobie Pharsą. A pech chciał, że dwójka innych graczy również chciała zagrać Pharsą, więc mamy trzech magów w drużynie, jednego marksmana i tylko jednego tanka, którym jest Franco, więc zapraszam do dalszej części odcinka. Pytanie odcinka od użytkownika Arnie King, który zapytał: ile masz w wzwodzie? 23 osoby są również ciekawe odpowiedzi na to pytanie. Widziałem, jak to pytanie pojawiało się pod poprzednimi odcinkami, no ale jestem w wielkim szoku, że to jest najciekawsze, najbardziej kreatywne pytanie, jakie potraficie wymyśleć. Naprawdę, mega się na was zawiodłem i wstyd mi za was. Nie chcę wpędzać panów w kompleks, dlatego pozwolę sobie nie odpowiedzieć na to pytanie, ale jeżeli jakaś ładna pani jest chętna poznać Soulsona Juniora, to zapraszam do kontaktu. Ale już tak, bardziej poważnie. Nie zrozumcie mnie źle, nie chciałbym teraz czegoś przed wami ukrywać, chciałbym być maksymalnie szczery, ale wydaje mi się, że takie rzeczy to jest bardziej sprawa intymna, sprawa prywatna, których nie powinno się po prostu poruszać publicznie, ponieważ jest to po prostu niesmaczne w jakiś sposób. Ja chciałbym swój kanał prowadzić bardziej w stronę kontentu family friendly niż w stronę pato streamerów czy innego pato kontentu. Dlatego pozwolę sobie na to pytanie nie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. No i liczę na jakieś kreatywniejsze pytania troszkę. A jeżeli ty masz ciekawe i kreatywne pytanie, zadaj je w komentarzu, dodając hashtag pytanie do odcinka. Jeżeli zdobędzie wystarczająco dużą ilość łapek, albo będzie po prostu bardzo ciekawe, to dodam je do następnego odcinka na początku, tak jak tutaj. Więc zapraszam do dalszej części. Na kanale u Soulsona film Wigoru raz, dwa doda, więc subskrybuj siostro, bracie, no i lajka daj, wariacie.
Yes! Yes! <laughs>
Legenda 1 i 4 gwiazdki. Klikamy przycisk rank, klikamy przycisk start game, a ja was serdecznie zapraszam do opisu, tam jest link do Facebooka, serdecznie zapraszam, duszyczki Soulsona, oczywiście mają we wszystkim pierwszeństwo i są najlepsze, do tego na Facebooka zapraszam bardzo serdecznie, a my widzimy się na ekranie wczytywania postaci. Tym razem u nas 5 skinów, a postacie takie jak Irithel, Harley, Franco, Pharsa oraz Valir z Al-Kahiry, numer 28. U przeciwników Ling, Aldous, Granger, Atlas i Vale bez skina, więc ponownie sprawdzimy, czy skin równa się skill. No ale może to nie skin równa się skill, a bardziej tank i Link równa się skill. Słuchajcie, no nie boję się Aldousa, bo no generalnie jesteśmy magami, no, a na Aldousa magowie fajnie działają. Mamy trzech magów, co mi się bardzo nie podoba. Mamy Irithel i tylko jednego tanka Franco, więc to może nie być zbyt ciekawe. Słuchajcie, wiecie, kogo się najbardziej boję? Najbardziej się tak naprawdę boję Linga, bo nie mamy zbyt tankowatego teamu. Nie oszukujmy się, tylko Franco u nas jest tankowaty, więc to, no słuchajcie, nie wróży zbyt dobrze, na pewno.
Idziemy też topem, dlaczego? Ponieważ wiedziałem, że dwójka pójdzie midem, a ja wolę mieć solo linię. No i zobaczymy, jak tutaj, słuchajcie, to wyjdzie finalnie. Może nie wyjść zbyt dobrze, oczywiście, bo wiadomo, no mamy trzech magów, ale jeżeli przeciwnicy nie ogarną, to może coś tutaj wyjdzie i może jakoś się tutaj uda cokolwiek ugrać, słuchajcie. Na to liczę. I zobaczymy, jak to będzie. Z buildem gramy z topki ponownie. Build z top 1. Czy oni mają awkę, czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. Gramy, słuchajcie, z buildem właśnie tym tutaj, pod burst aktualnie, czyli tutaj Lightning Truncheon i tak dalej, i tak dalej. Czekamy na ulta, no i będziemy tutaj, słuchajcie, odpuszowywać. Głównie to jest nasze zadanie, żeby tutaj odpuszowywać. Możemy też zadać obrażenia tutaj, słuchajcie, Atlasowi. Albo nie możemy zadać obrażeń, bo jesteśmy uselessami, którzy nie potrafią trafić. Dlaczego gramy Pharsą? Bo mieliśmy first picka i liczyłem na to, że przeciwnicy, słuchajcie, że sojusznicy nie wezmą trzech magów. A okazało się, że słuchajcie, no oni tutaj mają taktykę, mają jakąś swoją własną taktykę, którą chyba chcą wykorzystać. Boom, trafiony, ale nie zatopiony. Nie mamy ulta, no dużo nie będziemy robić tutaj bez ulta na pewno. Tutaj Granger się będzie strasznie feedował, tego się obawiam. Ale i tak najbardziej boję się Linga. Słuchajcie, gdzieś w ogóle zdobyliśmy pierwszą krew. Kto zdobył pierwszą krew? Valir, okej, to źle, że Valir. Myślałem, że Irithel być może, albo ktokolwiek inny.
I am driven by
Ale nas trafił, słuchajcie, on nas może zaraz zabić, wiecie? Więc się tutaj wyleczmy jak najszybciej. No i czekajmy na tego ulta. Nie uda nam się ukraść niestety tutaj tego golda jeszcze. I mamy też ulta, no tutaj... No my grając stricte pod defa, tak? Tutaj sojusznicy, słuchajcie, są od tego, żeby tutaj wygrywać, żeby tutaj
revenge has blinded me.
zabijać. Udało nam się cofnąć trochę. <laughs> Nie wiem jak to wyjdzie, słuchajcie. Mamy ulta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, wiecie? Bo nie do końca wiem, gdzie jest Granger. Jest 3-0 dla naszej drużyny. Granger mógł pójść robić dżunglę. Albo naszą dżunglę może robić, albo może być z tyłu. No nie wiem. W każdym razie tutaj, o.
Revenge.
Spadamy. Ej, ajajaj, słuchajcie, zapomniałem. W sensie, chyba jak drugi raz użyję ulta Pharsy, to nam się ten ult przerywa, tak mi się wydaje. Tak, bo myślałem, że jak drugi raz użyję, to po prostu on drugi raz strzeli, a mogliśmy tam zabić Atlasa. No tutaj mój błąd przez to, że nie znam postaci, ale słuchajcie, nie idzie źle. Mamy 1500 golda przewagi z tego, co widzę.
We're ahead in gold.
I 3-0. 3-0, tutaj Harley może bardzo dużo zrobić. Bo Harley jest bardzo potężnym, po prostu, słuchajcie, magiem. Lećmy mida, bo widzę, że tam się jakieś fajty będą działy, więc może coś tutaj chociaż pomożemy, chociaż odrobinkę może, co?
An enemy has been slain.
Okej, nie możemy się ruszać przede wszystkim. To przede wszystkim. Nie możemy się ruszać, jak używamy ulta. To jest właśnie nieznajomość postaci. No dobra, lećmy się farmić, bo tutaj dużo już nie zrobimy. Myślałem, że trochę więcej pomożemy. Muszę się nauczyć tego ulta Pharsa używać, nie? To jest w ogóle fenomen. Grać na rankedzie, nie znając postaci, nie znając umiejętności postaci, to jest... Nie róbcie tak, naprawdę, nie róbcie tak, jeżeli zależy wam na wysokiej randze, no bo to no nie macie szans nigdzie tak naprawdę dojść wyżej, jeżeli nie znacie postaci. Grajcie postaciami, którymi potraficie grać. Taka rada od wujka Soulsona. Wujek Soulson się do tego nie stosuje, bo nie zależy mu jakoś na randze, a zależy mu bardziej na ciekawych odcinkach.
Driven by
No tego golda nie zrobimy na pewno. Tutaj zastanawiam się, słuchajcie, kiedy będziemy mogli, słuchajcie, ich tutaj bardziej zabijać. Tego Atlasa widzę, że moglibyśmy chyba zabić, co? Tak mi się wydaje. Dostał?
the higher you fly, the more
Okej, kilka razy tam użyliśmy ultimate'a, ale co nam po tym tak naprawdę? Dużo to nie dało. Ale już przynajmniej się nauczyłem ultimate'a używać. To jest spoko opcja. Ważne, żeby wiedzieć takie rzeczy, bo to są ważne rzeczy. Musimy uważać na żółwia, słuchajcie, 6-0. Nasz Harley tutaj świetnie gra w ogóle. Naszym teraz tutaj zadaniem jest defowanie też żółwia, słuchajcie. Czyli musimy defować i topa, i żółwia. Kiedy moja drużyna tam robi rozpierdziel, po prostu, no, moim zadaniem jest nie fidować. To jest najważniejsze. I w miarę utrzymywać, słuchajcie, topa przy życiu. Być może nawet uda nam się spuszować. Nie wiem, czy Granger nie poszedł na bota, słuchajcie. Być może poszedł na bota pomóc. A być może nie poszedł, nie wiem, gdzie on jest. No ale teraz nasza drużyna zaczyna umierać. Żółwia nie robią. Granger jest na midzie, więc my możemy spuszować topa, słuchajcie. Nie wiem, czy zdążymy. Powinniśmy zdążyć. Tak, chyba zdążymy spuszować topa, co? Tak mi się wydaje. Nie, nie zdążymy spuszować topa. A szkoda. Teraz nie wiem, gdzie jest Granger, ale wiem, że mam ptaszka, więc tutaj się też aż tak nie boję o przeżycie, bo mamy naszego tutaj ptaszora. Granger jest na bocie. Okej. No to na pewno spuszujemy topa. Dzięki temu będziemy mogli, słuchajcie, pomóc na midzie szybciej.
You destroyed a turret.
I na bocie. Wycofajmy się, zregenerujmy manę i lećmy... Nie, lećmy na mida. Lećmy defować tego mida, słuchajcie. To będzie dosyć istotne, żeby tutaj nie puścić tego płazem przeciwnikom, żeby tutaj też, słuchajcie.
My pain.
Okej, no prawie straciliśmy tego mida.
Shut down. Come, let us spread our wings. Launch attack.
You have slain an enemy. Ally has been slain.
Okej, fajnie tutaj wyszła akcja. Sorry, że nic nie mówiłem, tam gdzieś Valir jest. Tfu, nie Valir, tylko Vale. Ale fajnie to wyszło, dokładnie tam był. Tutaj jest sobie Vale, spoko. Fajnie akcja wyszła, jesteśmy 1-0-1. No i obroniliśmy żółwia, słuchajcie. Możemy jechać teraz, lecieć też pomóc tutaj naszym sojusznikom na midzie, słuchajcie, bo widzę, że tutaj jakaś walka się będzie wywiązywała niedługo. Być może tutaj Irithel zaatakują Irithelkę, być może nie. Okej, no musimy uważać na żółwie, bo oni będą bardzo szybko pewnie chcieli go zrobić. A my nie chcemy do tego dopuścić, słuchajcie. Fajnie było, gdyby Irithel nasza tutaj była, to byśmy mogli, słuchajcie, tego żółwia szybciutko zrobić, chyba że nasz Harley go zrobi, chociaż w to wątpię. Chciałbym spuszować tego mida. Ten Vale jest jakiś bardzo słaby. Ojoj. No, myślałem, że tutaj go zabijemy, ale niestety nie. Jest też Link, jest też Link. Na bocie muszę uważać. Na bocie muszę uważać, więc lećmy tam im pomóc, słuchajcie.
Killing spree. Good game.
Chociaż na bocie sobie radzą. 12-6, trochę nadrobili przeciwnicy. My tutaj, no co, my tutaj będziemy walczyć. My tutaj będziemy puszować tego mida.
I'll take the buff.
Jeżeli Franco przyciągnie, to może się dla nas super skończyć. W sensie może się skończyć po prostu śmiercią dla przeciwnika. Gdybyśmy go tutaj trafili, słuchajcie. Nie, nie trafiliśmy go niestety. Szkoda. Jest Ling. Jest Atlas, słuchajcie.
You have slain an enemy.
Okej. My zaczynamy zadawać fajne obrażenia i możemy spuszować tego mida. No przydałoby się wziąć tego mida dokładnie.
Destroyed a turret.
Oj, oj, tutaj <laughs> nas Granger zabił, nie zdążyłem użyć flickera niestety. Very is having a rest. Okej, czyli nasza Very ma tutaj odpoczynek. Swoją drogą, wiecie, że ptak tutaj, ptak Pharsa nazywa się Very?
Been destroyed.
Taka ciekawostka. Mają słabego Veila, to jest spoko. My mamy dobrego Harley'a, to też jest spoko, ale widzę, że już gierka będzie bardzo wyrównana, no i boję się, że im dłużej potrwa, tym ciężej będzie dla nas. Ich Link, o dziwo, nie jest jakiś taki ultra dobry i Granger jest większym problemem niż Link. Tego się nie spodziewałem, ale jednak się spodziewałem. <laughs> Lećmy tego mida defować. Musimy no, defować, zabijać, puszować i cokolwiek robić, nie? Tak myślę. Okej, Harley tutaj pozabijał, spoko.
You have slain an
Okej, tutaj jest dla nas śmierć jednak, ale zabiliśmy Linga, to też nie jest źle, chociaż
Our turret has been destroyed.
czy to było opłacalne? Ling był 0-3, my byliśmy 2-1. Czy to było opłacalne? Nie wiem, nie sądzę, bo teraz też umarł nasz Franco.
Initiate retreat.
Więc czy to było opłacalne? Nie wiem. Veil z buta wraca na chatę, spoko. Veil z buta wraca na kwadrat. Valir. Słuchajcie, za każdym razem, jeżeli pomylę Veila z Valirem, macie prawo mi sprzedać takiego soczystego slapa. <laughs> Nie, to by było straszne, naprawdę. Przecież po tej grze bym wyszedł cały pobity, bym miał takie limo pod okiem, bym miał tak spuchniętą mordkę. Przecież ja tyle razy go już pomyliłem i tyle razy go jeszcze pewnie pomylę. Nie wiem, kto wpadł na to, żeby nazwać prawie tak samo obie postacie. To jest chore, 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 tak się nie robi. Dobra, lećmy pomóc tutaj.
On my way.
Boom! Headshot. Nie macie typie. No i co, i puszujmy tego midzika. Widzę, że na bocie idzie już Atlas, ale mnie bardziej
An enemy has been slain. Enemy killing. Request unstoppable.
Gdzie jest Veil? Co Veil tutaj robi? Boom! Ej, dostał! Super. Nie myślałem, że go wyłapię tam jeszcze. No i co, możemy puszować. Im szybciej puszujemy, tym lepiej dla nas, bo nie zapominajmy, że Aldous cały czas się farmi. No nie chcielibyśmy, żeby się wyfarmił, bo no Aldous nam może zrobić kuku.
Monster kill.
Pomocy! Czy właśnie tutaj spalił ulta ten?
Your team destroyed a turret.
Okej, ale nie żyje przynajmniej Atlas. Pamiętajmy, że my cały czas mamy ulta.
Double kill.
I tam trafiliśmy raz kogoś, przynajmniej asystę złapaliśmy. 5-3-4, puszujemy, słuchajcie, to jest spoko. Nie żyje Atlas, nie żyje Veil? Veil <laughs> nie żyje. Musiałem się zastanowić, wiecie, bo nie chciałem dostać w pysk. <laughs> No, jeszcze się zdarzy tak, słuchajcie, że się gdzieś, nie wiem, spotkamy na Pyrkonie czy coś i powiecie, no to ty Soulson miałeś dostać w pysk za Veila i Valira. No ja wtedy wam powiem, no dobra, wal i wiecie, no i wtedy się skończy śmieszkowanie, jak zostanę znaleziony martwy gdzieś z pobitą, kurczę, twarzą. <laughs> Bo pomyliłem postać w grze. Naprawdę, tylko wiecie o co chodzi, nie? Żeby tak, że tak, nie takiego soczystego, w sensie możemy zrobić zakład, że jeżeli... Nie, dobra, nie robię zakładu, ale bardzo lubię zakłady, więc możemy się o coś założyć, ale nie teraz, bo to się bardzo źle skończy. Lećmy, chociaż słuchajcie, sobie radzi ta Irithel, ale lećmy jej pomóc, bo widzę, że tutaj Veil chce chyba ją zabić.
Our turret is under attack.
Boom, boom. Ciao.
Bum, nie macie, kumplu. Ale zadałeś sporo obrażeń. Bachnijmy i idźmy wydefować bota. Naszym morfem szybko tam przelecimy. A nie wiem, czy Irithel by zdążyła. Obawiam się, że nie.
Turret is under attack.
Nie bierze Reda?
Driven by revenge.
Ej, gdzie jest? Co z tym Aldousem jest nie tak? Dlaczego on nie wziął Reda? Dziwne. Naprawdę bardzo dziwne, nie podoba mi się to. Ale idziemy pomóc na topie tutaj.
Enemy has been slain. Ally has been legendary.
Okej.
Double kill. Triple kill.
Boom. Nie macie. No i co, zostało tylko puszowanie. Teraz 20 sekund. Możemy zrobić Lorda albo spuszować. Ja myślę, że tutaj z Franco spuszujemy, bo mamy całkiem dobrą okazję na spuszowanie. Moja drużyna może zrobić Lorda tutaj, Irithel z tym drugim, z Valirem. Attack the Lord, no to by było spoko, gdyby zrobili Lorda. Mamy 10 sekund, myślę, że my tutaj topa weźmiemy. No a czy Irithel weźmie Lorda? Myślę, że tak, myślę, że mają szansę wzięcia Lorda, słuchajcie. My z Franco tutaj sobie poradzimy, ewentualnie za chwilę spróbujemy. Franco, nie, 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 Franco, zostaw mida, musimy spuszować wieżę.
Your team destroyed a turret.
Oho, to jest śmierć dla mnie. Chyba. Tak, to jest dla mnie śmierć. Ale przynajmniej mamy Lorda, słuchajcie, i wieżę na topie. I wieżę na midzie ma bardzo mało życia. Więc w sumie koniec końców nie wyszło aż tak źle. Wyszło całkiem okej. Co my teraz budujemy w ogóle? Nawet nie wiem. Divine Glaive. Okej, zbudujmy to. Sprawdźmy też, co tutaj nasza Irithel robi. A całkiem dobrze sobie radzi, słuchajcie.
Has been slain.
No, Irithel jest w ogóle mega dobrą postacią. A zwłaszcza jeżeli się nią potrafi grać. Chociaż u nas tutaj tak naprawdę, no tutaj Irithel z Harley'em robił najwięcej. Ja tutaj jestem takim bardziej supportem, słuchajcie, bo ja też, no... To wiecie dobrze, jak Soulson gra. A Soulson niezbyt dobrze gra. I wiecie też dobrze, że Soulson, no, głównie gra jedną postacią, czyli Ruby. Valir. Valir, defujcie Valira, ja tam już lecę, słuchajcie, wam pomóc. Myślę, że teraz weźmiemy Mida i bardzo możliwe jest, że to jest koniec, że to jest wygrana dla nas. Spuszujmy Mida. Fajnie byłoby spuszować tego Mida. Ale też wydefować Lorda, jednak żeby Lord tak szybko nie padł, bo Lord jest dla nas dosyć sporym, słuchajcie.
Higher you fly.
No i super, mamy Mida. Nie mamy Mida? Mamy Mida.
Team destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Okej, zabiliśmy Grangera. Nie wyszło źle, wzięliśmy Mida. Powoli puszujemy. Teraz dobrym pomysłem by było, gdybyśmy wraz z drużyną, słuchaj, oj, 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 tutaj może być śmierć dla Harley'a, a zwłaszcza, że Aldous zaraz w niego wleci, tak mi się wydaje, dokładnie leci Aldous, więc chociaż nie wbije się raczej. Dobrym pomysłem by teraz było spuszowanie bota, słuchajcie. Czyli zaatakowanie bota, bo oni muszą defować mida, możemy też ich pozabijać, ale pamiętajmy, że im dłużej gra trwa, tym gorzej dla nas.
I teraz dobrze by byłoby ich skończyć tak naprawdę, kiedy nie mają Atlasa. No, a my w piątkę żyjemy, słuchajcie, tam raz, dwa dolecę, mam nadzieję. Dobrze też by było spuszować bota. No, dobrze byłoby albo spuszować bota, albo ich skończyć, to obie opcje nie byłyby złe tak naprawdę. Chociaż Harley, no na pewno Harley nie powinien tam się solo bić, słuchajcie. Boję się, że drużyna po prostu tam poumiera i na tym się skończy. Nie zostało nam nic innego niż puszowanie. No możemy tutaj zabić Harley'a, bo Aldous się na pewno wbije w Harley'a.
An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy. An ally has An enemy has been slain.
Okej, to jest GG. No, to jest GG, słuchajcie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy 25 sekund, no tutaj raczej się przeciwnikom nie uda wydefować tego. My tutaj mamy już topa spuszowanego, mamy bota spuszowanego. Weźmy jeszcze wieżę, bo to do statystyk, słuchajcie.
Destroyed a turret.
No i co, i to jest GG, słuchajcie, udało nam się. Nie sądziłem, że taką drużyną nam się uda to wygrać, ale jednak. Bardzo ciekawy meczyk, bardzo ciekawy meczyk. I też bardzo się cieszę, że tutaj nie sfeedowałem topa, kiedy mogłem, bo miałem bardzo ciężką linię Pharsa. Pharsa nie jest postacią, którą się gra 1 na 2. To nie jest fighter, nie oszukujmy się. Pharsa nie ma zbyt dużego przeżycia, chociaż całkiem dobrze sobie radzi, słuchajcie. No i jeszcze kolejna gierka i czyżbyśmy byli w Mythicu? Aktualnie mamy Legendę 1 i wszystkie gwiazdki, więc kto wie, może w kolejnym odcinku uda nam się zdobyć Mythica, to by było ciekawe. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Trzymajcie się. I cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.